Ciekawe pomysły krążą ostatnio nad Polską. Wedle Jana Marii Rokity stawką jest głowa Tuska i wszyscy w gruncie rzeczy zadają sobie pytanie, spadnie czy nie spadnie. Według innych ostatnią deską ratunku może być dla Platformy Rafał drugi przegrany, e, który mógłby posprzątać po Tusku w myśl hasła na kłopoty Trzaskowski. Przynajmniej warszawiacy odetchną z ulgą, a po nowych wyborach i tak już go nie będzie. A wtedy najlepszym pomysłem na nowe rozdanie byłby premier, który pogodzi Polaków, może nie wszystkich, ale większość. I moim typem jest Andrzej Duda, do zaakceptowania przez dużo szersze spektrum niż Morawiecki czy Czarnek. W międzyczasie na zwolnione po Rafale miejsce prezydenta Warszawy wyśmienitym kandydatem byłby Sławomir Mentzen. I to nie tylko dlatego, że mu się to należy, ale że ciesząc się poparciem młodych, wykształconych z wielkiego miasta, jako jeden z nielicznych kandydatów prawicy mógłby wygrać nawet w miasteczku Wilanów. Ale czy znajdzie się choćby dziesięciu sprawiedliwych wśród posłów koalicji strachu?